Aby dobrze przechowywać swoje jabłka, przede wszystkim trzeba umieć je odpowiednio zbierać. To, co jest ważne, aby dobrze przechowywać jabłka, to dobre skrzynki. Zazwyczaj używa się drewnianych skrzynek, są to klasyczne skrzynki, można je nawet samemu zrobić z palet na przykład, albo odzyskujesz skrzynki na owoce lub warzywa, które znajdujesz na rynku. Jednak te skrzynki, jeśli były już używane, trzeba dobrze zdezynfekować. Użyj co najmniej cztery pięć szklanek wybielacza na dwadzieścia do trzydziestu litrów wody. Gdy już przygotujesz roztwór, zanurzymy skrzynki, ale przed zanurzeniem najpierw je umyjemy. Ważne jest, aby dobrze je wyczyścić. Można by również użyć plastikowych skrzynek, które są znacznie łatwiejsze do czyszczenia. Teraz powoli i starannie zanurzymy naszą drewnianą skrzynkę w wodzie z wybielaczem. Dobrze ją bardzo dokładnie zdezynfekować, dobrze nawilżyć. A kiedy już dobrze namoczymy naszą skrzynkę, spłuczemy ją po raz drugi. Oto, teraz nasza skrzynka jest wypłukana. Możemy przejść do zbierania jabłek. Aby dobrze przechowywać te jabłka, trzeba najpierw wiedzieć, czy są dojrzałe. Należy ją lekko obrócić i powinna się dość łatwo oderwać. Teraz przyjrzymy się wnętrzu tego jabłka. Nasiona powinny być czarne. Kroimy nasze jabłko na dwie części. Oto więc pestki. Są czarne, powinny również łatwo się odrywać. Jeśli pestki są białe, twoje jabłko nie jest wystarczająco dojrzałe. Istnieje złota zasada przy zbieraniu jabłek, gruszek i owoców w ogóle. Używaj drabiny dwustronnej, aby dostać się do peryferii tego drzewa, a najdojrzalsze owoce zawsze znajdują się w tej części. Użyj także fartucha. Fartuch ma tę szczególną cechę, że posiada kieszeń z przodu, co pozwala na wkładanie jabłek do kieszeni fartucha i bezpieczne schodzenie na dół. Przechowywanie jabłek jest bardzo ważne. Należy je układać w skrzynkach jedno po drugim, bez wstrząsania, aby dobrze je zachować. Układamy jabłka, aby się nie dotykały. Dzięki temu, jeśli jedno jabłko zacznie gnić, nie zgnije pozostałych. A potem umieścimy je ogonkiem w dół, to znaczy kwiatem do góry, ogonkiem w dół i odwrotnie na grochu. Teraz będziemy przechowywać te jabłka w chłodnym pomieszczeniu. Może to być garaż, piwnica, w żadnym wypadku nie piwnica, ponieważ piwnice są zbyt wilgotne, ani strych, ponieważ powietrze będzie zbyt suche. Idealne miejsce do przechowywania owoców to garaż, piwnica, chyba że masz specjalne pomieszczenie na owoce z pewnym poziomem wilgotności. A jeśli twój garaż jest bardzo suchy, możesz od czasu do czasu zwilżyć podłogę, aby nawilżyć jabłka. Przechowywanie jabłka powinno odbywać się w temperaturze około ośmiu do dziesięciu stopni.
To idealna temperatura do ich przechowywania.